Kasia, no najprostsze pytanie, jesteś zawiedziona?
Myślę, że wszyscy jesteśmy zawiedzieni.
Co?
Szczerze mówiąc, nawet nie pamiętam tego wyścigu. To są ułamki setnych sekundy i ciężko tutaj coś powiedzieć. Tak się stało. Dzisiaj widocznie ktoś miał lepszy dzień. To nie był mój dzień. Taki jest sport, taka jest pięćdziesiątka kraulem. Trzeba, trzeba być tym świadomym, że tutaj wszystko się może zdać, zdarzyć. To są naprawdę ułamki sek-, setne sekundy. Dzisiaj nie był mój dzień. Chciałabym, żeby, żeby był, ale, ale tak się stało, że jest piąte miejsce. Piąte miejsce w finale, z tego też trze-, trzeba się cieszyć. Nie sądziłam, że po Tokio m-, mogę kontynuować przez trzy lata. Znowu jestem na piątym miejscu. Może Pan Bóg da mi jeszcze siłę, żeby spotkać się z wami za cztery.